Ląduj szybko. Dawaj tutaj. Na tym pasie. Lewy pas, o.
Wcale nie kradnę samochodu komuś to.
O, lewy pas. Dobry, nie skręcaj.
O nie, alarm się włączył!
Na lewym pasie. O, świetnie, siad.
Udało się! Ale ten fajny kurde ukradłem.
Ej, auto, co ty robisz?
Jest, ale mam teraz furę i cię normalnie.
Panie auto, czemu pan nie zasy drogę, co?
Jaram się niesamowicie, teraz do miasta trzeba z przepisami jechać zgodnie.
Uciekaj tego auta już!
Do miasta! O Jezus.
Za to, co tak zrobię. Pociąg, patrzcie, pociąg tam jedzie w tle.
Sorry. Jedzie małpa do miasta, a małpą jestem ja.
Jadę za nim. Dawaj,
Wygram kurde wszystkich i odmienię swoje ciało, tak, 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 tak.
Dawaj, bo kro jedzie. Jak do ciebie mówię, to masz stanąć, już.
O Boże święty! Bogowie, żyjesz!
Dawaj, dawaj.
Ej, żyjesz, przepraszam cię bardzo, co?
Co się stało? Ale mnie wybiło z miejsca.
Dobrze, że ten facet miał przy sobie gotówkę i mi zapłacił za to, że nie potrącił.
Jedziemy za nim. Ty niech tu zatrzyma trochę tego kara.
Bo bym się obraził. Myślę, że warto se skrócić trasę i przejechać przez góry.
Dawaj to. Dawaj to. Mówię zatrzymaj się, to masz zatrzymać się, no.
Będzie szybciej.
Ej. Co za pora fajfus.
Ja, ale wyskoczyłem. Patrzcie, miasto.
Ach, ach.
O, świetnie. Bardzo świetnie.
Tylko chciałem porozmawiać.
Eee...
Dzięki za zniszczenie auta, ty. Hańba cię w ogóle tak.
Hala? Że powinienem spaść na dół, a nie lecieć w górę, o cholerę chodzi to.
No. Ty. Teraz mam okazję, żeby uciec na Madagaskar.
Hala?
Szybko.
Co się dzieje?
Jedziemy. Odpalaj szybko, szybciej.
Czemu nie spadam w dół?
Jakiś samolot już startuje.
Eee...
Nawet musimy wziąć zastępy. No fiński.
Spadam! Super, wreszcie spadam!
Jakiś polski taki ten samochód. O, podjeżdżamy, tak, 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 dawaj, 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 wysiadam.
Aaaa! Jestem w mieście, kurde, ale to dziwne było. Ale udało się dojechać do miasta.
I biegiem.
Tak więc teraz muszę nie zwracać na siebie uwagi i być grzeczny.
Szybko, szybko, szybko. Siadaj. Siadaj.
No podsiadłeś mi, frajerze!
Nie no, nie da się do tego, nie wierzę.
Czemu ludzie chodzą po drodze?
Może do tamtej.
Ja tego nie rozumiem, przecież to jest jezdnia dla samochodów.
Szybko, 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 samochód. Strzelają.
Co to ma być w ogóle?
Trzy gwiazdki mam na...
Wyjazd stąd!
Dajcie mi odjechać na ten Madagaskar.
Hala! Pomożesz mi?
Szybko, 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 szybko. Ten musi być dobry.
Czy to nie? A, strzelają!
Dawaj tu.
O nie! Czy ja go tak cichutko uderzę z tyłu głowy?
Pod silnikiem. O. Wysiadam. I biegiem.
To znalazłem tylko broń, a broń mi się przyda w tym świecie tutaj.
Biegiem, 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 szybko. Szybko jestem. Jest, o, jest, siadłem.
Daj broń! Ja cię nie mogę, mam broń.
Co, dawaj teraz.